Kandydat na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Prawa i Sprawiedliwości doktor Andrzej Duda za trzy minuty już będzie tutaj do dyspozycji państwa.
Witamy, panie Andrzeju, w Gorlicach, gościnnie w Gorlicach i bardzo, bardzo się cieszymy, że kolejny raz pana tu witamy i bardzo się cieszymy wszyscy, jak widać, że pan będzie naszym przyszłym prezydentem, prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dziękuję za to przybycie. Szanowni Państwo, cieszę się bardzo, że przy tej tak pięknej dzisiaj pogodzie, już takiej naprawdę wiosennej, Gorlice dzisiaj znalazły się na trasie mojego przejazdu po Polsce, a dzisiaj właśnie po mojej Małopolsce. Przede wszystkim, proszę Państwa, chcę powiedzieć jedno, a mianowicie to nie jest tak, że prezydent musi być jakimś tam strażnikiem, czy jak mówią niektórzy, sługą żyrandola, co ma wyrażać to, że prezydent nic nie robi i że prezydent nic nie może. To nieprawda. Prezydent jest wybierany w wyborach powszechnych przez naród. Tak zapisano w artykule sto dwadzieścia siedem Konstytucji. Ja uważam, że jest to piękne stwierdzenie, wyrażające istotę prezydentury w Polsce i pokazujące, kim powinien być prezydent. Tam nie jest napisane, że prezydent jest wybierany przez większość. Nie. Prezydent jest wybierany przez naród.
Prezydent, proszę Państwa, ma stać na straży bezpieczeństwa i suwerenności państwa. Ma czuwać nad przestrzeganiem konstytucji. Prezydent wręcza, między innymi udziela nominacji sędziowskich. To niezwykle ważna w działalności prezydenta czemu? Dlatego, że wręcza nominacje ludziom, którzy mają wydawać wyroki w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej. On, jako ten, który jest jej najwyższym przedstawicielem. Ale prezydent ma także prawo blokowania tych rozwiązań przyjmowanych przez parlament, tych ustaw, które mają społeczeństwu szkodzić. Zdaniem prezydenta, które są niekorzystne, albo takich ma obowiązek, które są sprzeczne z konstytucją. Służy temu z jednej strony weto, wtedy kiedy prezydent się z ustawą nie zgadza, może skierować ją do ponownego rozpoznania do Sejmu. A wtedy, kiedy widzi niezgodność z konstytucją, ma obowiązek skierować ustawę do Trybunału Konstytucyjnego. Nie podpisuje wtedy takiej ustawy i taka ustawa nie wchodzi w życie. Gdzie jest szansa dla młodych ludzi na rozwój? Gdzie jest szansa dla takich miast jak Gorlice na to, żeby mogły się rozwijać? To jest dzisiaj cały problem całej Polski. Tu chodzi o to, żebyśmy się wspięli na poziom gospodarczy taki jak na zachodzie Europy, bo tylko to jest w stanie zatrzymać w Polsce młodych ludzi. I tylko to może spowodować, że nasz kraj za dwadzieścia trzydzieści lat nie znajdzie się w realnym zagrożeniu. Nie jakąś napaścią z zewnątrz. Nie, proszę Państwa. Tym, że nie będzie tutaj jednego pokolenia, a potem następnego, bo jeżeli ich dzieci urodzą się za granicą, to ile z nich tutaj wróci? I to jest dzisiaj wielkie pytanie, które wszyscy rządzący powinni sobie zadać. I ja, proszę Państwa, taką prezydenturę aktywną, rozważną i odważną chcę realizować. I dlatego proszę Państwa o wsparcie w tych wyborach. Proszę, żebyście rozmawiali ze swoimi sąsiadami. Proszę, żebyście rozmawiali w swoich rodzinach, żebyście rozmawiali z przyjaciółmi, bo to jest ważne, żeby Polacy podjęli przemyślaną decyzję dziesiątego maja. Dlatego ja proszę Państwa o wsparcie, bo wierzę w to, że my jesteśmy w stanie naprawić Polskę. Tylko najpierw powinniśmy zmienić władzę. Dziękuję bardzo.